No i witam Was serdecznie. Kramer Wykopki z tej strony. Czekam właśnie na towarzyszy wykopkowych. Godzina przed siódmą. Na siódmą wszyscy mają się zjechać. Zobaczymy, kto będzie punktualnie, kto nie. Ale lecimy w teren. Dzisiaj zrobimy taką dużą, dużą łąkę, bo będzie nas dużo, więc taki teren dobrałem dosyć zacny. Zobaczymy, czy będzie owocny. To druga sprawa. Ale będzie na pewno fajnie, bo w miłym towarzystwie, w takiej liczbie osób, wykopki zawsze muszą być udane. Niekoniecznie z fantami. Do zobaczenia, do pierwszego. Marcinek, przywitaj się.
Dzień doberek.
Marcin jakiś taki trochę zmęczony, ale...
Zmęczony podróżą, bo jechaliśmy Tak, długo jechaliśmy.
No tak, no, tyle godzin.
Nie tędy, kolega zabłądził.
Paweł.
Z daleka jechaliśmy.
<laughs> Także powoli się zjeżdżają i chyba będzie wesoło, coś tak czuję.
Buciki jeszcze jakbyś mógł, ten, też na wykopki takie mam fajne jak Kramer tutaj.
O kurde. Uuu, panie.
Przygotowane do sportów halowych.
Uuu, panie.
Tak.
No, to będzie dobrze. O, jeszcze więcej, jeszcze więcej panów.
Myślałem, że to Citroen, ja Citroenów, ale ta sylwetka podobna samochodu, co? Wiesz co, bo on ma tak inne zderzaki, ma taki na sportowy jest zrobiony.
O, jest Sebek. Aha.
Dzień dobry panu. Czyli szybszy.
Ty masz? Masz chleb?
Czołeczka, co?
Nie było chleba.
Masz chleb?
Chleb, zamiast chleba jest piwo.
Nie było?
Pod łóżkiem.
Buś pierwszy raz z Deusem. Wolscy detektoryści.
Pierwsze koty.
Tak, za płot. I zobaczcie. Ja tutaj w zeszłym tygodniu byłem na rozpoznaniu pół godzinki. A teraz dziki ryją. Dziki ryją. To są wykopki. To są wykopki, także oglądajcie. Pierwszy sygnał. Zobaczmy. Ja tu już wiem, że to jest tu. Nie tu. Tu. Co to jest? Jakaś dupka? Nie. Zaczekajcie, obczyszczę, obczyszczę. Nie chcę tego szorować, bo tu już... Ale nie wiem, czy to jest jakieś... Coś to jest. Nie wiem, czy jakaś zawieszka, czy od fajki może wieczko. Nie mam pojęcia. Cusik takiego. Tu jest jakaś... Zobaczcie, ten gwizdeczek, co Jarek ostatnio znalazł. Weź zademonstruj. Działa. Działa, zobaczcie.
Mimo tej ścianki.
Mimo tej ścianki. Człowiek myślał, że tu jakaś kulka, a to... Nie. Można? Można. Wzór 31, tak?
Mhm.
No.
Ale wiesz, jak działa? Jak to zatrzask ten palcem, nie?
Jak tam, Robercik, nie ma sygnałów?
Jak przemówił do mnie, zagwizdał, mówię, nie no.
Czy ja was? Ja coś widzę, ja coś widzę, coś się błyszczy. Zobaczcie. O Jezu, zdjęcie zrobiłem. Co to jest? Moniak. Moniak, sreberko chyba. O kuźwa. Ty, co to jest? Co to jest? Solid. 1800. Co to za moneta jest w ogóle? 1867. Ty. Co to kurwa, jakiś ksiądz? Pius IX? Nie wiem, czy to... Pius IX, jakiś ty, papież chyba. Kuźwa. Max. Kuźwa. <laughs> Jaka moneta, ty. O kuźwa. No jest petarda. Jest petarda. Jest petarda. Chłopaki ryją, a ja mam petardę. <laughs> Pierwszy raz coś takiego widzę na oczy. Nie no, srebro na bank, zaczekajcie. Teraz taki badziew wyszedł. Po tym srebrze to tam... <laughs> Nie wiem, co to jest, kurczę. Ludzie, pierwszy raz taka moneta, pierwszy raz taka moneta, co to w ogóle się stanęło? Nie wiem, piorun, piorun, pie, pie, pie. <laughs> Nie wiem, co to Polmos też się trafia, Polmos też się trafia. Witam. Zajebisty Polmos. <laughs> Ojej, ojej, ale ja dzisiaj jestem zadowolony już. Pozdrawiamy rocznik 66. 20 groszy. Z takiego bagienka. Ale jest.
Chodź, Robercik, coś ci pokażę.
O, jak puzdereczko już wyciągasz, to znaczy się, że będzie ciekawie. Just a minute, please. Okej.
Schowaj tą ładną monetę.
Daj. <laughs> Elegancko. To?
No to jest ten, ale zobacz tam gdzieś.
To jest grzybek, ale pewnie... O, this one? No kurczę.
Zobacz, znalazłeś coś takiego kiedyś?
O, fajny.
Ale zobacz, zobacz, co to jest.
Ale jaki stan. Ty, a kto to jest? Jakiś papież?
No, no.
Ty Pius. Piękny jest. A gdzie ty żeś to dziabnął? Na polu gdzieś.
Ło, tam.
A, no tak faktycznie. Ty tam za nim byłeś.
Tu!
Tu? Ale kiedy to? Toż nie dzisiaj chyba.
Pół godziny temu.
Ta.
No, no ta.
Ale tłuścioch. Fajny.
Srebro piękne, co?
No. A kto to...
Pierwszy raz w ogóle widzę taką monetę.
Kto obracał takimi pieniążkami?
A skąd ja mogę wiedzieć? Młody znalazł, zgadnijcie co.
To jest od zbroi do podkręcania <laughs> zawiasów.
Nie wiecie co. Co to jest, Grzesiu?
Zbroi?
Klucz od tygrysa dwójki do dokręcania zaworu.
<laughs> Dla tych, co tak ostatnio, że tak powiem, nie wiedzieli, co to znaczy NW. Northwest, nocne wykopki, to tamto. Dla nas to są narkomani wykopkowi. Tacy jak my. O.
Albo niedosyt wykopek.
<laughs> Narkomani wykopkowi. Stacja numer 1.
No, on miał już takie żery, tak go żarło, że ta patyna to tam już nie było patyny, tam była tylko rdzana.
Co to za? Ja mam taki sam.
Taki sam masz? Czego nie
Nie wiem.
Sebusia, gdzie ty masz ten trunek na stacji numer 1?
A w bagażniku.
Oprócz browarka. A.
Trzymaj.
Tutaj akcja jest liść dębu.
A tylko wibracja ci coś działa?
Co?
To sitko? Nie, to zupełnie inne.
Nie. A, inny, no.
Marcin, o jakim ty pinpointerze mówiłeś? Że co?
O, taki jeszcze tylko wibruje.
A, że od żony pożyczyłeś?
Nie.
To jest ta sama firma?
Kolega zabrał. A, kolega zabrał.
Ale swojej żonie, nie?
Kolega z żony? Nastąpiła zmiana miejscówki. Pierwszy fant, Polmos. Ale to nic nie znaczy, bo może być grubo. <laughs> Robercik guzik trafił. Ma piękną naszywkę Husarii. Adi Wejherowo.
Ty, słuchaj, ale co to jest?
Pozdrawiamy.
Zobacz.
Pokaż.
Nie?
No wyczyść go. Płaski?
A weź go i wyczyść, on nie jest płaski.
Znaczy no, płaski.
On coś ma na sobie, ale...
Zaczekajcie.
No, wiesz co, to dupa, nic nie wyjdzie z tego. Widzisz?
Pokaż.
Coś jest, ale ciężko, ciężko powiedzieć, co to jest. Nie wdepnij w gówno.
Prusak!
Tak?
Korona.
O, fajnie.
Korona pruska, tak mi się wydaje. No już na 100%.
Tak, tak, jest.
Chociaż nie, ty.
Napluj go.
Nie, Prusak.
Tak?
Prusak.
Słyszysz? Mówię, nie wdepnij w kloca. Mówię, że ja na gównie to czyś ten wykopałem?
No. <laughs> Jest prusaczek.
Poważnie.
No tylko zajeździk taki.
No.
Oj, młody. Monetkę trafił.
No panie, 5 groszy drogą nie chodzi.
Ale co, PRL czy? Pokaż.
Gratulacje. 5 groszy.
PRL jest.
Nie.
PRL.
Spółkę.
No ale pierwsza moneta dzisiaj tutaj młodego. Koka. Grzeczna jesteś?
Ale ja...
Zobaczcie. Cała łyżeczka prosta. Czy ona coś tu ma? Chyba ma, ale prawie Rosenthal. O Jezu, ale się zapowietrzyłem. Łuseczka teraz wpadła. Proszę bardzo. Dla znawców. Sebek rozdziewiczył Deusa. Kopię na razie wszystko.
I pepeszka.
I pepeszka. No. Pierwsza monetka na tym polu. Na 99%
Jedna druga kopiejki.
jeden fenol. Jeden fenol zajazd taki. Co masz?
Jedną drugą kopiejki.
No i dobrze.
Jestem wielki.
Jaki wielki.
1912.
<laughs> Mówi, że ma. O, jedna kopiejka. Ale obrączka, ulala.
Piękna.
Dwie kopiejki.
Korbka.
Marcin też ma. O, korbka. I w głowie łyżka.
Jakaś łyżka.
Rosenthal, Rosenthal.
Tak.
<laughs> Ma.
Wiecie, co najpiękniejsze w swoim życiu do tej pory znalazłem?
O.
Najstarsza moneta.
To była wkładka ortopedyczna do niemieckiego buta z wybitym imieniem, nazwiskiem i adresem lekarza, który to wykonał w Niemczech.
A gdzie to znalazłeś? W Niemczech czy w Polsce?
Nie, pod Warszawą.
Tak.
Jak było?
Drugi raz na wykopkach. Jest złocisz, jest 5 groszy, jest 20 groszy i łuseczka od pepeszki. Koka! Grzeczna jesteś.
Idziemy tutaj, bo ja się ubieram w rękawiczki, czy...
Kolejna zmiana miejscówki. Pawcio tutaj jakieś biznesy. Cygan tam nakopał. O, ładny. Nie aluminium, nie?
Nie.
A z drugiej strony? To jest święty jakiś.
Tak, tak. No. Nawet jest napisane, ale nie doczytam.
Ja też nie. Ładnie. Jarek coś na żywo kopnie.
<laughs> Dziurka od razu.
O panie.
Co to takiego?
Kopiejki.
Kopiejki. Ty, ale to jest 5.
5.
Nie, nie 5, na pewno nie.
No 5.
Nie.
15.
15 albo 50. Pokaż.
15. 50 to jest dużo.
15 kopiejek 1914.
Pozdrawiamy.
<laughs> No tak, no tak, no pozdrawiamy.
Tak jest. Pozdrawiamy.
Śliczne. Doczyścisz i będzie cacy. Tuba tym razem. Taka landara. Jedziemy dalej, bo to szkoda czasu. Jest kurwa mega. Inaczej tego nie mogę nazwać. Posłuchajcie. Metr od tubki. Metr od tubki. Metr od tubki. Taki dołek. W ogóle, rozumiecie, nie wyciągnąłem aparatu, jak ja to zobaczyłem. Jak ja to zobaczyłem. Dadę! Można. Zobaczcie, jaki stan. Zobaczcie, jaki stan. Można. Można. Drugie srebro. Trzecie srebro dzisiaj. Trzecie srebro. Moje drugie. Jarek jeszcze przed chwilą 15 kopiejek, to jest To ruble były. Ruble. Ale kurs. Nie, zaczekajcie, muszę ochłonąć. Skąd wiesz, że jeden?
Moneta rubl.
No, a ta czwórka to co to jest?
Nie, to nie są 4 ruble.
Nie?
Nie, nie, nie. To jest, wiesz co, to jest wartość. Tak samo tu jest napisana, ile tu jest srebra. Jaki kruszec tutaj, to jest napisane. To jest 1 rubel. Moneta rubli.
831, tak?
Chyba tak, nie dojrzę tam, co tam masz napisane.
To ale to jest 10 gram.
No jest trochę, nie? Kawał monety. A ja teraz na tym polu.
Płaski.
Płaski guzik, jak to chyba jakaś współczesna, ale jest ten medalik.
O.
O.
Następny pasztecik. Proszę. Złota moneta. To jest tak zwany talar mazowiecki. Zobaczcie sobie, posprawdzajcie w internecie, czy znajdziecie. <laughs> O kurczę. No pokaż, co tam masz. Pokaż, co tam masz.
Jest przepiękna rzecz. To nie jest odpustowy wyrób.
O, ty.
Przepiękny kamień i chyba na złotej tej.
Nie, to nie na złote.
Ale bardzo ładny.
Ty, ale pokaż to.
Bardzo ładny kamyczek. Od razu mnie uwiódł. Zaświecił i
To takie odpustowe to chyba nie jest, ale...
chyba nie. Ładny, nie?
Kurde, zaczekaj. Piękny.
Mm.
Znaczy wygląda pięknie.
Ładnie, szlifowany ręcznie na pewno, nie?
Jesteś. O.
Wyczulony jest.
Marcin ma zbiórkę tutaj.
Taka sytuacja.
To od karocy.
Od karocy. A.
A to rzymski łańcuch.
To chyba Ludwik XVI.
Niewolniczy.
To od nunchaka rzymskiego.
Muczak. <laughs> Jak młody, podobało się?
Jak zawsze.
No. Nie wiem, czy ojciec ci Simplexa nie zabierze.
Tak, bo tak chodził zgrabnie był.
Bo dzisiaj jakieś lepsze efekty.